Młodzieżowy Dom Kultury w Lubaniu zorganizował w auli kompleksu edukacyjnego trzeci Andrzejkowy Festiwal Talentów. Na scenie swoje umiejętności i zdolności zaprezentowała młodzież z terenu powiatu lubańskiego. Impreza cieszyła się dużym zainteresowaniem. Uczestnicy rywalizowali w czterech kategoriach konkursowych: muzyka, plastyka, aktorstwo i taniec. Jury musiało wyłonić laureatów i przyznać nagrody Grand Prix festiwalu. Jak się okazało, zadanie nie było łatwe, ponieważ poziom prezentacji był bardzo wysoki.
Obudzimy się wtuleni w południe lata, na końcu świata, na wielkiej łące, ciepłej i drżącej. Wszystko będzie takie nowe i takie pierwsze. Krew taka gęsta, tobie tak wdzięczna, z tobą bezpieczna. Nad nami dmuchawce, latawce wiatr, daleko z betonu świat, jak porażeni, bosko zmęczeni. Posłuchaj, muzyka na smykach gra, do ciebie po niebie szłam, tobą oddycham, płonę i znikam. Chodź ze mną, nad nami dmuchawce, latawce wiatr, daleko z betonu świat, jak porażeni, bosko zmęczeni. Posłuchaj, muzyka na smykach gra, do ciebie po niebie szłam, tobą oddycham, płonę i znikam. Nad nami dmuchawce, latawce wiatr, do ciebie po niebie szłam, tobą oddycham, płonę i Posłuchaj, muzyka na smykach gra. Do ciebie po niebie szłam. Nie widzisz mnie, czy może coś ukryć chcesz? Odwracasz się, gdy pytam, czy jest ci źle. Kiedy będziesz już gotowy, daj mi znać. Wiesz, że mogę czekać, dam ci jeszcze czas. Razem być znaczenie często inne ma. Chociaż o tym wiem, to widzę jednak nas, bo nigdy tak blisko, tak blisko jak ja. Nie był ciebie nikt tak blisko i nie poddał twoim zmysłom jak ja. Tak blisko, tak blisko jak ja. Nie był ciebie nikt tak blisko i nie poddał twoim zmysłom jak ja. Zagubić się to ludzka rzecz, nie ma słów. Niełatwo też odczytać sens cudzych słów. Kiedy będziesz już gotowy, daj mi znać. Wiesz, że mogę czekać, dam ci jeszcze czas. Razem być znaczenie często inne ma. Chociaż o tym wiem, to widzę jednak nas, bo nigdy tak blisko, tak blisko jak ja. Nie był ciebie nikt tak blisko i nie poddał twoim zmysłom jak ja. Tak blisko, tak blisko jak ja. Nie był ciebie nikt tak blisko i nie poddał twoim zmysłom jak ja.
Zatrzymaj się na czas, dobrze zastanów, zanim coś powiesz i z siłą najcięższych dział, tym jednym słowem cały nasz świat zetrzesz w pył i dzieli nas już najniższa ze ścian. I znów nie ufasz mi i nic nie jestem wart i nie wierzysz w żadne moje słowo. A gdy odwracasz wzrok, nie chcesz widzieć mnie, ja tylko znów chcę cię mieć przy sobie. Próbujesz zmieniać mnie, czy chcesz, bym udawał z dnia na dzień? Był innym kimś. Skąd nagle pomysł twój na ten cały dramat, ten cały bunt i łzy? Czy jest jeszcze coś, co mogłoby dziś na czas zawrócić nas, zmienić zdarzeń bieg, gdy rozpędzeni gnamy wbrew przestrogom? A jeśli dzieli nas od przepaści krok, tylko czuć, że cię mam przy sobie. Temptation in my heart, I'm burning, I fall apart when night falls. My heart calls for love and devotion. Temptation, I want you, can you be my only one? When night falls, my heart calls for the touch of your hands.
Temptation in my heart, I'm burning up all apart when night falls. My heart calls for love and devotion. Temptation, I want you, can you be my only one when night falls? My heart calls for the touch of your hands.
همه فکر و خیالم تو هستی، دنیای من تو هستی، اسم تو رو لبامه، ستاره های ستاره. یه عمر بدون خواب بودم تا من تو رو پیدا کردم. بیا بیا پیش من دوباره، یالا بگو آره ستاره.
Temptation in my heart, I'm burning up all apart when night falls. My heart calls for love and devotion. Temptation, I want you, can you be my only one when night falls? My heart calls for the touch of your hands.
من امشب تو رو می‌خوام، ستاره تو رو می‌خوام.